Pojechali w drugą stronę. Ale jedźcie w prawo, dobra, jedźcie w prawo teraz.
Skoczę tyłem, będę was cały czas widzieć.
Agata, trzymaj się teraz.
Tak, tutaj w prawo na Ostrowsko jechać. Nie na Ostrowsko, bo tam nie ma sensu w ogóle. I teraz pojedziecie prosto, tam jest wprawdzie zakaz, ale nie przejmujcie się, jedźcie prosto. Jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie.
Nie?
Na drodze normalnie.
Tu.
Na te pola. No i oni tam są, podjadą od razu po ciebie.
Dobra. Dobra. Ja tam przy tym asfalcie nawet se tą zaparkuję.
No i tam możecie się zatrzymać na chwilę, bo tu sobie znaleźliśmy miejsce, to prawdopodobnie wyląduje przy drodze głównej.
To już?
Tam poczekaj. Moment. Można sobie tu stanąć i tam na tym. I trzymać się za to, ale jeszcze nie, bo
Jezus.
Mogę niżej?
popadanie. Ale nie ma sensu.
Nie?
Myślę, że lepiej z burty. Jak chcesz, ale
Ale weź se zagrywaj, a nie.
ze stopnia też można. To jest moment. Dobra.
Ready, set, go!
Samobójca.
I poszedł.
Jest.